Dobra, która jest e, druga, to zaraz będzie obiad, ale myślę, że zdążę zagrać jedną grę. Gdzie to jest? Play, dobra. Co, mamo? Obiad? No nie, no to zaraz przyjdę. Ale no nie krzycz po mnie, nie wyłączaj mi internetu. No ale już powiedział, no daj mi pięć minut, no, no widzisz, że gram, no daj mi chwilę. No, no dobra, no. Sorry guys. Dinner. Be, be right back. Ale dałabyś mi chociaż raz dograć. No co ty robisz, kurwa baranie, ty głupi, ty ciulu. Noob. Reported, kurwa. Przecież się przegramy. Jezus Maria, no nie mogę nigdy trafić na żadnego normalnego człowieka. Boże święty. Sam żeś jest noob. Report this noob. Noob, noob, noob. Retarded kid. Dobra, gra się wczytuje, to jakąś muzyczkę puszczę. O, Kaśka do mnie napisała. Siema Kaśka, Kaśka, fajna laska, czekaj. Siema. Co tam u ciebie też słychać? O, Piotrek jest właśnie, bo zadanie miałem się spytać. Piotrek ziom, weź mi zapodaj zadanko, jak możesz, please. Właśnie jeszcze muzyczkę, muzyczkę. Muzyczkę. Gdzie jest muzyczka? Tu jest muzyczka. Dobra. Co mi tu się świeci? O kurwa, zapomniałem o grze. O, w dupę. O, jeb, inhibitor nam biją. Um, sorry, guys. W C. Sorry. A, walnę sobie jeszcze rundkę tak na koniec. Co za impreza była. O, Henius na fejsie. Siema, stary. Moment, trzeba sobie gierkę puścić. Puśćmy sobie, gdzie to jest? A, wybieramy czempiona. Mm. Zdrówko. Sorakadę? Może być, mi to pasuje. Moment, jeszcze odpiszemy Heniowi. Henio, stary. Henio, stary. Ale były tu pcheczki. O, już się gra załadowała, dobra, to gramy. <laughs> Zabij mnie.
No jest typ. Dobra, to sobie odpocznę chwilę. Zanim się zrespię, to se na chwilę, na chwileczkę se. Dobrze. No, dawaj Blitz, łap go, łap go, łap go, dobrze. Jest frag, dobrze, double kill, jest. Dobra, okej. Okej. Dobra, kończymy, kończymy. No last hituj go, last hituj go, dobrze, no. Dobra, dobra, dobrze, dobrze trzymasz farmę, stary, dobrze, dobrze, dobra farma. Potem musisz, wiesz, szybko kupić Black, Black Cleavera, Infinity i generalnie kończymy szybko, nie? dwadzieścia minut i max, max, szybko surrender. Dobra, już się prawie poddają, już, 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 już. Dobra, okej, okej. Dobra, jeszcze muszę, moment, dobra, surrender. No, szybka gra, szybka gra, o to chodziło, o to chodziło. Te, Tomek, chodź! Pokażę ci, jaką ma mój brat starszy, grę nową, fajną. Te, co teraz takie grają, wiesz, chodzą, strzelają tam, no chodź. Patrz, patrz, chodź, widzisz? Patrz, smoki są normalnie i ten jest taki dupny. Z Loch Ness potwór, nie? I patrz, normalnie zabijasz tu, nie? Czaisz, patrz. I zabijasz te małe potworki i wypada gold, nie? Patrz, i potem możesz sobie kupić taki miecz zajebisty, patrz. A, no, no bo zginąłem, no bo wiesz, no ziom. Bo to jest gra dla starszych. No, nie umiem tak jeszcze, wiesz, nie? Ale poczekaj, daj mi tydzień, to będę takim prosem. Normalnie w ogóle już z klanu do mnie pisali, wiesz, no. Wczoraj, bo dziesięć fragów stary miałem i trzy pentakile. Człowieku, mówię ci. Będę kasę dostawał, zobaczysz. Dobra, zagram sobie w tego. W Lola, gdzie on jest? Podobno teraz wszyscy w niego grają i w ogóle jest super. Odpalę se tego, znowu tą postać, co miałem wczoraj, tego takiego trupa, co tak zabijał wszystkich na ulti. I moment, jeszcze wszystkie tutoriale, jakie mogę, sobie znajdę, te najlepsze, te, te. Gdzie one są? O, jest! Pen, penta, penta. Pentakill, Karthus zabij wszystkich z ulti. Jest, jest, dobra. Mam tutorial, będę fragował. Już szesnasta godzina. Już szesnaście godzin. Albo więcej gram w Lola. Ale muszę wbijać I P-ki. Muszę mieć jeszcze na jedną postać. Muszę mieć wszystkie. Nie zasypiaj. Nie zasypiaj. Musimy grać. Musimy grać. Musimy, musimy I P. Muszą być I P. Muszą być I P.
Oho, która to godzina? Spójrzmy na zegarek. No, dwunasta niedziela, czas na meczyk Lola, myślę tak. Jedną ze dwie rundki. O, gdzie jest mój gentleman Cho'Gath? O, tu jesteś, mój drogi. O. No i ta herbatka. Tato! Bo wiesz co, bo ja miałem sześć miesięcy temu urodziny, nie? No bo wiesz, bo tu jest taka, taka, no nowa postać jest ze skinem. No w tej grze takiej fajnej, co to, to, no w tej takiej. No proszę cię, kup mi. No będę cię bardzo kochał, no proszę, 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 kup mi. No dobra, pójdę, wyrzucę śmieci. A dobra, zagram sobie dzisiaj tym Fiddlestickiem, okej, ludziska? No ja wiem, że nim nie grałem jeszcze nigdy, ale ja chcę go spróbować chociaż raz na A D carry. No podobno jest dobry, no ale ja gram dla zabawy, nie rozumiecie tego. No dajcie, ja sobie zagram. No, dobra, mogę? No. No nie, zginąłem. A, no bo ta postać jest słaba. Nie wiem, no. Ja wiem, chciałem się cofać, ale no nie wiem, no.